Witam w kolejnym odcinku erecenzent. Dziś zajmiemy się porównaniem Samsunga Galaxy Note trzy oraz jego starszego brata Samsunga Galaxy Note dwa. Na sam początek zacznijmy od zewnętrznej obudowy urządzenia. Nowy Galaxy Note trzy jest chudszy, lżejszy i mniejszy od swojego poprzednika. Mniejsza obudowa urządzenia wcale nie przeszkodziła na tym, aby producent wstawił większy pięć przecinek siedem calowy ekran o rozdzielczości Full H D Super AMOLED i gęstości pikseli trzysta osiemdziesiąt sześć P P I w porównaniu do jego poprzednika pięć i pół calowego wyświetlacza w Note dwa. Nowy Galaxy Note ma niezaprzeczalnie szybszą pracę taktowania zegara, cztery razy dwa przecinek trzy gigahercowy procesor, co pozwoliło mu uzyskać czterdziestoczteroprocentową szybszą pracę procesora względem swojego poprzednika. Sam procesor jednak zależy od wersji, którą wybierzemy. W trzy G jest to czterordzeniowy procesor, a w wersji L T E już ośmiordzeniowy. Pracę procesora wspomaga trzy gigabajtowa pamięć RAM względem swojego poprzednika Note dwa, który posiadał tylko dwa giga pamięci RAM. Póki co nowy Samsung Galaxy Note trzy ma tylko dwie możliwości pamięci wbudowanej. Jest to wersja szesnastogigabajtowa, trzydziestodwugigabajtowa w porównaniu do swojego poprzednika, który miał trzy wersje, szesnasto-, trzydziestodwu- i sześćdziesięcioczterogigabajtową. Oczywiście istnieje możliwość rozszerzenia pamięci do sześćdziesięciu czterech gigabajtów poprzez kartę microSD. Nowe urządzenie otrzymało trzynastomegapikselową kamerę oraz dwumegapikselowy aparat przedni, w porównaniu do poprzednika jeden przecinek dziewięć megapiksela aparat przedni oraz ośmiomegapikselowy aparat tylni. Powiększono także pojemność baterii o sto miliamperogodzin i wynosi ona teraz trzy tysiące dwieście miliamperogodzin. Nowy tabletofon pracuje teraz na najnowszym systemie Android cztery trzy Jelly Bean. Nowy rysik urządzenia został wyszczuplony, co ułatwia komfort pracy oraz jego trzymanie w dłoni. Mnie zdecydowanie przekonał nowy produkt koreańsko-południowego producenta. A jaka jest wasza opinia? Dziękuję za uwagę, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie mój kanał i zapraszam do następnych odcinków. erecenzent.